Siemano, czy wy słyszycie ten dźwięk? Tak, to jest właśnie Fendt dziewięć dwa sześć Vario T M S. Maszyna jeszcze na legendarnym silniku Mana, dwieście dziewięćdziesiąt cztery konie. W tym traktorze mocy maksymalnej osiem osiemset masy własnej, bez obciążników, jedenaście ton pięćdziesiąt dziewięć kilo wagi, e, udźwigu podnośnika, przepraszam. Sprzęt oczywiście na Vario. Jest to legendarna jednostka Mana. Bez żadnej ekologii, bez niczego. To sobie jeździ. To jest niesamowite. Te traktory z tych lat to. Słyszycie ten dźwięk silnika? Tak to właśnie pracuje. Tu macie terminal Vario. Prędkość maksymalna pięćdziesiąt trzy. Tu jest przedni E H R, tylny E H R, hydraulika pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści Eco tysiąc. Tu jest miękka ośka, napędy, blokady zwykłe, automatyczne. Tu jest instrukcja obsługi jeszcze od tego traktora, odblokowanie zaczepu. Tu macie T M S-a, oczywiście jazda, reakcja Vario. Tu macie radyjko, oświetlenie, klima. Tak to wygląda, tu jest szyberdach. Pozdrawiam. Tak ta maszyna się prezentuje. Tu macie fotel pasażera. Tak wygląda w środku. Ale to pięknie pracuje, no naprawdę. To jest niesamowite, jak te ciągniki chodzą. Aha, fotel jeszcze wam pokażę. Tak wygląda fotel operatora. Teraz sześćset pięćdziesiąt, sześć, osiem, pięć, trzydzieści osiem Continentale. Z tyłu one mają sześćdziesiąt procent. No, sześćdziesiąt będą miały. Lekko. Tu macie E H R na błotniku, czyli wałek, a także hydraulika.
Tu macie cztery pary wyjść, Power Beyond, hamulce, pneumatyka jedno- i dwuobwodowa. Tu, tu jest, jakby ktoś nie widział. Jest szyna do zaczepu górnego, jest zaczep dolny listwa, są eurohaki, jest oczywiście miękka kabina na poduchach. Co jeszcze tutaj mamy w tym traktorze? Jest to stary, prosty, niezawodny sprzęt, który jeszcze długo, długo popracuje w naszych polach. Już coraz ciężej je spotkać. No i tu macie, patrzcie, macie przedniego tuza i przedni wałek odbioru mocy w tym ciągniku, a więc idealny do kosiarek, do takich rzeczy. Jest miękka ośka, także macie miękką ośkę, miękką kabinę, tuza i WOM w tym Fendzie i legendarny silnik Mana. Też te Fendy coraz droższe, także to jest dobry zakup, bo to jest inwestycja. Za parę lat go sprzedacie dużo drożej. I z przodu opony ma sześćset na sześćdziesiąt pięć R trzydzieści cztery, praktycznie nowe. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt pięć procent tego bieżnika jest z przodu. Co jeszcze o nim? Tu z WOM, wyjścia hydrauliczne z przodu. Także tak to właśnie wygląda. Rewelacyjny ciągnik, moim zdaniem to nie tylko moim, wszyscy wiedzą, że to jest maszyna legendarna. Zapraszam do oglądania, do testowania. Na jazdę próbną, jak zawsze, duży wybór Fendtów. Zapraszam do subskrypcji kanału, bo jeszcze kilka dzisiaj mi zostało do ogłoszenia. Także subskrybujcie kanał, oglądajcie i zapraszam na plac. Pozdrawiam.